Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Na początku mam pytanie, czy pan Tusk teraz posądzi prokuraturę okręgową w Lublinie o to, że sieje dezinformację i jest może jakimś szpiegiem, albo jakimś agentem, albo kimkolwiek, bo przecież teraz taka narracja jest od kilku dni. Moi drodzy, pamiętacie, ja wiem, że pamiętacie, bo to jest bardzo świeża sprawa, ten dom w Wyrykach, w Wyrykach niedaleko Lublina, ten, o którym było tak głośno, ten, na którego, jak podawały media, spadł dron. Tam później zaczęło się gadanie, że jedni mówili, że no, to była jakaś taka nawałnica wiatrowa, że tam dach pozrywało i byli sąsiedzi, którzy to potwierdzili, że to już jakiś czas temu. Nie wiem, nie wnikam, nie o to tutaj teraz chodzi. To już nie jest aktualne, moi drodzy, bo wydarzyła się sprawa przełomowa. Otóż nie uwierzycie, to znaczy wy uwierzycie, ale panie Tusk, ja bym chciał, żeby pan posłuchał teraz. Prokuratura Okręgowa w Lublinie po zbadaniu tej sprawy wskazała, że nie był to dron, że nie był to dron, że było to coś innego. Bo obok tego, co niektórzy mówili, pisali, że było to spowodowane jakąś tam zawiruchą pogodową, no to jeszcze były takie hipotezy, że mogło to być też tak, że jak myśliwiec albo jakiś inny pojazd latający wojskowy, chcąc strącić tego drona, po prostu walnął w ten dom, walnął w tę chałupę. No i moi drodzy, prawdopodobnie tak było. Czyli cała ta narracja o tym, że tam spadł dron, to jest po prostu bajka, bo tam nie spadł żaden dron. I wy teraz powinniście przeprosić każdego, kogo pomawialiście o jakieś fejkowe informacje, o szerzenie dezinformacji, bo tam nie uderzył dron, co potwierdziła prokuratura okręgowa w Lublinie. Zacytuję wam, moi drodzy, bo aż ciężko nie zacytować, w tym przypadku w meritum kropka p l, ale podobne informacje są w Dziennik Wschodni oraz przede wszystkim Lublin sto dwanaście kropka p l. Cytuję. W dom w Wyrykach nie uderzył dron? Prokuratura wskazuje na coś innego. Prokuratura Okręgowa w Lublinie zaprzeczyła, aby to dron uderzył w budynek mieszkalny w Wyrykach na Lubelszczyźnie. Doszło tam do poważnego uszkodzenia domu w nocy, gdy na terytorium Polski wleciały rosyjskie drony. W nocy z wtorku na środę na terytorium Polski wleciało kilkanaście rosyjskich dronów. Większość z nich to teoretycznie niegroźne wabiki Gerbery, które nie mogły wyrządzić większych szkód. Jednak część obiektów zestrzeliło lotnictwo. Najpoważniejsza sytuacja zaistniała w Wyrykach w powiecie włodawskim na Lubelszczyźnie.
Pierwsze relacje wskazywały na to, że zestrzelony dron spadł na budynek mieszkalny, powodując olbrzymie szkody. Na szczęście nikt nie ucierpiał. Teraz sprawa okazuje się dużo bardziej złożona. Uwaga, słuchajcie, bo jest naprawdę grubo. Rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Lublinie poinformowała, że w budynek uderzył obiekt, którego nie można zidentyfikować jako dron. Zdarzenie w Wyrykach Woli w powiecie włodawskim dotyczy niezidentyfikowanego obiektu latającego, który spowodował zniszczenia między innymi domu mieszkalnego. Obiekt nie został na chwilę obecną zidentyfikowany jako dron, ani jako jego fragmenty, wyjaśnia Jolanta Dębiec z Prokuratury Okręgowej w Lublinie. I oni teraz pytają, co zatem uderzyło w budynek? Portal Lublin sto dwanaście przedstawił zastanawiającą hipotezę. Uwaga, słuchajcie, bo to był jakiś taki pan fotograf. Pan Tomasz Kawiak w rozmowie z Nowym Tygodnikiem wyjaśnia, że w pewnym momencie zobaczył bardzo nisko lecący myśliwiec, który po chwili zawrócił. Zaraz potem od wschodu usłyszał inny dźwięk, narastający, metaliczny, przypominający zbliżający się skuter. W lornetce wyraźnie zobaczył dużego drona. Po chwili myśliwiec zawrócił i skierował się za dronem. Zniżył lot i wypuścił rakietę w jego kierunku. Ale pocisk chybił! Istnieje więc hipoteza, że to właśnie wystrzelona przez pilota rakieta uderzyła w budynek. Czytamy w portalu lublin sto dwanaście kropka p l. Na rozstrzygnięcie tej kwestii trzeba jednak jeszcze poczekać do publikacji oficjalnych wyników śledztwa. No i co? Łyso wam? Łyso wam czy nie łyso wam? I jak teraz to skwitujecie? I jak to teraz podsumujecie? I jak to teraz określicie? I jak teraz odniesiecie się do ludzi? Ja nie mówię o tych, którzy jakieś może bajeczki snuli, ale do ludzi, którzy negowali to, że to był dron. To, że były to jakieś prowokacje, to jedna strona medalu, ale ja po obejrzeniu tych zdjęć, no to moją pierwszą myślą taką ludzką było to, że to przypomina bardziej jakiś huragan, zerwany dach, aniżeli drona. Poza tym tam w środku raczej go nie było. Więc skoro go tam nie było, no to powiedzmy sobie szczerze, tam na jakiś kurnik czy na jakieś e, takie klatki dla królików też to spadło, takie było, jakby bardziej było to postawione, ktoś położył niż e, spadło. Ale to nie jest istotne, bo tutaj nie o to chodzi. My się dzisiaj powołujemy na prokuraturę. To skoro prokuratura twierdzi tak, to tak musi być. Bo ja myślę, że prokuratura jeszcze jest w miarę taka obiektywna i jest uczciwa. Sądy są jakie są, ale prokurator najczęściej, znam nawet kilku osobiście, to są naprawdę uczciwi ludzie. Oni nie mają intencji takiej, żeby kłamać. Więc to wyglądało tak, że idąc tokiem rozumowania i pojmowania tego wszystkiego przez prokuraturę, jak to twierdzi prokuratura, że to myśliwiec, który gdzieś tam latał i strącał te drony, po prostu walnął w ten dom. A jeżeli by tak było, to waszym, czyli politycznym i dziennikarskim obowiązkiem tych takich większych mediów jest poinformowanie i powiedzenie tak. To nie dron uderzył, tylko myśliwiec. Tylko myśliwiec nieumyślnie, przez przypadek. Ale musicie to powiedzieć, bo samo to, że napiszecie czy powiecie, to nie dron, tylko jakiś inny obiekt latający, to nie. Bo ktoś pomyśli, że to jednak znów z tamtej wschodniej strony. I tak to się kończy. I tak to jest wszystko szyte, że później pęka. Nie potraficie poczekać, nie potraficie zrobić ekspertyzy, nie potraficie zrobić śledztwa i później wydać werdykt, tylko wy działacie na takiej zasadzie, że coś zobaczyliście i od razu twierdzicie, kto to. Tak to nie może działać. To jest nienormalne. Ja teraz naprawdę czekam, aż rząd wyda jakieś oświadczenie, aż media wydadzą jakieś oświadczenie. No powołujcie się na prokuraturę okręgową w Lublinie. Ja myślę, że gdy oni wezmą w ekspertyzę wszystkie inne te rzeczy, które miały miejsce, to też to będzie trochę inne. Że to nie będzie aż takie, bo jak ja słyszałem, to ja, gdybym nie był taki świadomy, to bym się po prostu bał z domu wyjść, że coś mi spadnie. To tak nie wolno, bo ludzie się boją. Nie wolno straszyć ludzi. To wy o tym nie wiecie, że nie wolno straszyć ludzi, że ludzie muszą być bezpieczni? Bezpieczni też w głowie? Nie tak jak wasza rzeczniczka powiedziała, że oni nie wysyłali tych alertów, bo się bali, że ludzie uciekną. To znaczy, że ona by uciekła. Jeszcze, żeby to było bardziej głupio. Ona by uciekła. Wasza rzeczniczka by uciekła. Wy też byście pewnie uciekli. Trzymajcie się bardzo cieplutko, moi drodzy. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Wyślijcie Helmutowi ten filmik, niech obejrzy, niech wyjdzie, zwoła konferencję, niech oznajmi tę informację. No ale to jest chyba dobra informacja, bo to znaczy, że nikt nie walnął w ten dom obcy. Tylko wy. To znaczy to jest zła, bo no szkoda pocisku, nie? Ale z drugiej strony dobra taka, bo to znaczy, że jesteśmy bezpieczniejsi, że nikt w nas nie wali. No tak, ja to przynajmniej rozumuję. Nie wiem, może jestem jakimś głupim szaleńcem, może jakimś wariatem, może jestem jakimś półgłówkiem, nie wiem. Pozdrawiam was, trzymajcie się, piszcie komentarze i do usłyszenia. Cześć, pa pa.